Chyba kiedyś to z tego czytał.
Nie.
Czytał.
Od Pedziów nie biorę.
Weźmie pan, weźmie.
Nie wezmę.
Jeszcze mamy taki ładny, ładny plakacik dla pana.
Nie brzydzę się, bo to może być zachifione.
Na pewno. Na pewno, panie Cejrowski.
Grzech sodomski należy potępiać.
Dobrze.
Za ludzi grzesznych należy się modlić.
A to pan wyrzuca.
To ja, bo to od Pedziów.
A
Zachifione może być.
Rzeczywiście ma pan.
Widzisz, gdybyśmy mu nie powiedzieli, że jesteśmy kampanią przeciwko homofobii, to by podpisał te książki.
To by podpisał te książki, a on po prostu, wiesz, jak mamy tutaj kolejny dowód, my mamy wszystko sfilmowane, że on nas...
Jest po prostu zwykłym homofobem.
Po prostu, wiesz, rzucił w nas prezentami, które od nas otrzymał. <laughs> Nie no cóż, no chcieliśmy sobie coś udowodnić, no i udowodniliśmy. No jakby mieliśmy takie założenie i ono zostało zrealizowane i chyba nie jesteśmy rozczarowani w ogóle, nie?
Mm. Nie.
Jakby spodziewaliśmy się tego. I o to nam chodziło tak naprawdę.
Dokładnie.
Prezentami, które od nas otrzymał. <laughs> Nie no cóż, no chcieliśmy sobie coś udowodnić, no i udowodniliśmy. No jakby mieliśmy takie założenie i ono zostało zrealizowane i chyba nie jesteśmy rozczarowani w ogóle, nie?
Mm. Nie.
Jakby spodziewaliśmy się tego. I o to nam chodziło tak naprawdę.